دیارلس ورځې دلته. ته باید خپل ځان وښیې، ته فکر نه کوې؟
Tak.
اقلا چای خدی. باید لاری آغاز ای پای یعقوب صبر. دغه دی. د سرک په مابین. هغه مونږ سړی دی؟
Tak.
To nasz człowiek. Przed chwilą spotkał się z pakistańskim wywiadem. Zawijmy go i wracajmy szybko do kryjówki. Pasuje? Jestem za. Mader idzie prosto na ciebie.
Widzę. Ajab, szykuj się z samochodem.
Zaczynamy. Zróbcie to szybko. Zrozumiano. Siekle!
Ucieka! Przez bramę!
Witajcie, z tej strony Myszasty, Gram.pl. No i cóż, mamy przed sobą nowego medala, czyli Warfightera.
Idzie na górę.
Gonimy właśnie po krótkim wstępie.
Kieruje się w lewo.
Mieliście przy okazji możliwość zobaczenia i usłyszenia polskiej wersji językowej.
Mnie się nie wymknie, będę waszymi oczami. Kieruje się na północ.
No cóż, spadło mi się za dużo gadania. Musimy gonić. No i widzicie. <laughs> No, ciekawostka. To swoją drogą taka misja, która ma miejsce gdzieś mniej więcej w połowie gry. Wybrałem taki fragment, który nie zdradzi, mam nadzieję, tutaj zbyt wiele, jeżeli chodzi o jakieś spoilery, tego typu rzeczy.
Strzelamy do niego, przypominam.
Idzie na górę.
Musimy gonić tego gościa, to już drugi pościg w tej grze. Mieliście okazję na materiałach reklamowych widzieć coś takiego jak na przykład
Kieruje się w lewo. Mnie się nie wymknie, będę waszymi oczami. Kieruje się na północ.
pościgi samochodowe są w tej grze. Zresztą od strony technologicznej wiąże się też ciekawą rzeczą. No tutaj też musiałem niestety zrobić pewną rzecz, mianowicie nieco zejść z detalami, ustawić grę na detale średnie, ponieważ w innym przypadku no nie chodziło ona niestety zbyt płynnie.
Zszedł na dół, idzie przez złomowisko.
No zresztą tutaj, jak sami widzicie, też potrafią się zdarzyć przycinki, no ale takie są już uroki niestety silnika battlefieldowego i Frapsa. No tak jest, to się zdarza. Musicie się do tego przyzwyczaić. Dobrze, biegniemy. Gonimy gościa, chociaż oczywiście jak znam życie, za moment pewnie pojawią się tutaj jacyś...
Wygląda na to, że Faraz chce opuścić miasto. Nadal porusza się pieszo. Do was zbliżają się uzbrojeni ludzie.
O! Właśnie. Ejejejejej.
No widzicie, no to jest właśnie to, no. Gadanie, zastanawianie się. Tak niestety wychodzi. Powtórka, miejmy nadzieję, że to ostatnia, bo w tym momencie się <laughs> szybko zniechęcicie do oglądania tego let's play. Zresztą wcale nie będę się dziwił. <coughs> Okej, zaczynamy w sensownym miejscu.
Wygląda na to, że Farad chce opuścić miasto. Nadal porusza się pieszo. A do was zbliżają się uzbrojeni ludzie.
Okej, teraz już wiemy, że będziemy tutaj mieli kilku przyjaciół.
Panowie, w okolicy dużo ludzi z bronią. Azad ma rację, będzie nieprzyjemnie.
Okej. Gdzieś tam są jeszcze jacyś? Są. Widzicie, próbują coś robić, biegają z kąta w kąt. No jednak jest to taki raczej wariant standard, jeżeli chodzi o SI. Ma tutaj jakiś... No sami zresztą widzicie, często zdarza się przeciwnikom, że po prostu się gdzieś potrafią zakałapućkać, stanąć tyłem, biec, próbują wbiec w ścianę na przykład i tak dalej, i tak dalej. Teraz oczywiście będziemy już nieco ostrożniejsi. No widać tutaj ewidentne w tym momencie. O, mamy też jakichś gości. Ach, nie to chciałem zrobić. To jest właśnie to. Celowniki zmieniamy tutaj między innymi. No gdzie właśnie celownik? Ach. No właśnie. Jak widzicie, jest to taka klasyczna, szybka strzelanka. Uzupełnimy sobie amunicję. No, gdzie mi uciekasz? Jeden z drugim.
Kończy ci się, wiesz?
Chciałem dostać kilka pestek. No tak, te rzeczy są fajne. O tym zazwyczaj w większości gier się zapomina. O tym, że zawsze możemy pożyczyć amunicję. Oczywiście nasi koledzy mają tutaj plecaki, które się niemalże no, są bez dna. Tej amunicji możemy dostać ile chcemy. A teraz ciekawostka właśnie tutaj. Jeden z bugów, które zauważyłem już na samym początku gry niemalże. Jeżeli podniesiemy tą broń, czyli AKS, którego właścicielem był niedawno jeszcze właśnie ten tutaj przesympatyczny pan z brodą, no cóż, nasza broń zniknie. To znaczy inaczej, broń, którą mamy w ręce, dematerializuje się w momencie, kiedy bierzemy do ręki broń jakąkolwiek inną. No tak to niestety wygląda. No cóż, no poza tym jeszcze mamy teraz chwilkę, żeby się rozejrzeć.
Jak sami widzicie, gra nie wygląda wcale źle. No zdecydowanie lepiej niż część poprzednia Medala. Ceną za to jest oczywiście tutaj są dość wysokie wymagania, relatywnie wysokie, no bo jest to oczywiście Frostbite. Oczywiście jeżeli chodzi o kwestie tutaj dotyczące, nie wiem, zniszczenia otoczenia i tak dalej, no zdarza się coś takiego, że są to rzeczy nieoskryptowane, gdzieś tam możemy jakiś kawałek muru odstrzelić, coś w tym stylu, no to jest maksimum, nie wiem, czy na przykład tutaj się to uda, no widzicie, no dokładnie. W pewien sposób przekłada się na rozgrywkę, dlatego że no jeżeli odstrzelimy kawałek murku, za którym kitrał się przed chwilą jakiś koleś, w tym momencie będziemy mieli na czysto jego głowę, no może nam to pomóc, no jak również przeszkodzić nam samym i zabić nas. Dobra, dość gadania. Ruszamy dalej, zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście, jak się łatwo domyślić, oj, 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 oj. Dobra, gdzieś się tam schował jeden z drugim. Strasznie do mnie strzelają. Niestety granie przy tej ilości klatek i włączonym frapsem nie jest zbyt płynne, dlatego pojawiają się problemy z celowaniem, oprócz tego rozmawianie i tak dalej też nie sprzyja. Dobra, następny padł.
Kieruje się na swój teren. Ma tam ludzi.
O, mamy następnych. No, gdzie się inni się pochowały? Po lewej mówisz, tak? Ajajaj, to chyba nie był dobry pomysł, zaraz dostanę od granatu. No cóż, ta misja jest taką dość typową. Owszem, starają się oczywiście tutaj twórcy, czy starali się uatrakcyjnić nam grę jak tylko można.
Jest strzelaj do Taraza. Musimy go pojmać. Bez obaw, Mader. Trzymam rękę na pulsie. Zróbcie wszystko, żeby dorwać Taraza.
Na kilka możliwych sposobów. Głównie są to właśnie różnego rodzaju pościgi, bo mamy zarówno pościg samochodem i jest to, muszę przyznać, chyba najbardziej intensywny w sumie moment w grze. No co, mówiąc szczerze, niezbyt dobrze o niej świadczy tak naprawdę. Model jazdy jest oczywiście bardzo umowny i tak dalej, ale trzeba przyznać, że ten oskryptowany pościg przez ulice zatłoczone, prawda, pełne straganów, biegających gdzieś ludzi i tak dalej, no jest nawet ciekawym dosyć przeżyciem.
Kieruję się w lewo.
Szkoda, że reszta gry nie ma choćby połowy tego właśnie tempa. No bo jeżeli ktoś decyduje się na robienie gry, która ma w jakiś sposób być intensywna i no po prostu nawiązać konkurencję z właśnie Call of Duty, no to warto by było w tym momencie moim zdaniem jednak no troszeczkę momentami podkręcić to tempo akcji i zrobić to w bardziej umiejętny sposób niż zrobili to twórcy właśnie Warfightera. Spróbujemy znowu wystąpić amunicję. No gdzie ty mi uciekasz? Amunicję chciałem. Co, nie da mi? O. No to pewnie tylko od swojego zioma można wziąć. Co, też nie? A jak przytrzymamy? No, ciekawostka. Skrót się zaciął najwyraźniej. Ja jeszcze nie spotkałem się z czymś takim wcześniej, przyznam szczerze. No to oczywiście na razie nikogo nie ma. Mógłbym sobie oczywiście robić milion różnych rzeczy, dopiero kiedy podejdę pewnie do murku albo... No oczywiście w tym momencie dopiero cokolwiek się odpali. To taki standard. O.
Parat idzie wzdłuż linii energetycznej. Nie dajcie mu uciec.
Nie, w sumie mam tej amunicji sporo.
Dużo, ale dacie radę. Pod osłony do osłony.
Najwyraźniej ktoś musiał mieć takiego kałasza jak my.
Przemieszcza się.
No jeszcze jakiś gdzieś mi się tutaj jest. No cóż, no Warfighter nie porywa, no. Nie jest, mówiąc szczerze, jakiś mega straszny, przynajmniej w singlu. Nie wiem, no nie do końca rozumiem też takie naprawdę straszne narzekania. No jest krótki i tak dalej, i tak dalej. No jest po prostu klonem mniej udanym niż Call of Duty, a to jak wiadomo też skończyło się na pierwszym Modern Warfare. Później mieliśmy jedynie odcinanie kuponów, więc zupełnie, absolutne, totalne nihil novi. No i jeszcze oprócz tego właśnie klatki. To znaczy normalnie nie ma z tym problemu, mogę grać normalnie na wysokich detalach, na moim niezbyt nowoczesnym kompie. I gra jak najbardziej daje radę. Te 40-60 klatek wyciąga, co w singlu w zupełności wystarcza. No niestety z Frapsem współpraca Frostbite'a z Frapsem, no to już jest zupełnie inna historia, o czym miałem się już przy okazji Battlefielda nawet okazję przekonać, więc Więc no, musiałem niestety tutaj troszeczkę z detalami zjechać, dlatego gramy po prostu na średnich w tym momencie. To zresztą pewnie i tak zniknie na YouTubie po obróbce tych wszystkich detali, które zapewniałyby detale wysokie. Zapewne i tak nie mielibyśmy okazji zobaczyć. Dobra. Skoro chłopcy krzyczą, że czysto, to znaczy, bo oni są w ogóle wszechwiedzący swoją drogą, także tutaj z tym przynajmniej nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli oni mówią, że jest czysto, to znaczy, że tak być musi.
Idzie w stronę mostu.
Tak, dokładnie. Tutaj biegnie nasz koleżka. Biegniemy za nim.
Tak, kieruje się do swojego fortu. Dusty, widzisz jego bazę? A jak? Faraz ma tam całą kompanię bojowników, ale teraz już mu nie odpuścimy.
Dobra.
Nigdy nie odpuszczam.
No właśnie, kompania bojowników nie brzmi zbyt zachęcająco, dlatego sobie jednak chyba troszeczkę odpuścimy.
Dorwij go, Mader.
No, gdzie jest ta kompania wojowników? Gdzie są nasi? No przyszli. No może byś mi dał to mam... Boże, kochany, co za banda.
Idą prosto na las. Zatrzymujemy się i zdejmujemy jednego po drugim.
Dziękował.
To pakistański wywiad.
O, już się zaczęli. Jeszcze żyjesz? No dobrze. Jednak nie. Ciśniemy im tam granatem. Tak, nie ma tak kamikadze. Co ciekawe, mam tutaj kilka typów przeciwników. Są właśnie goście z shotgunami, którzy najczęściej są właśnie kamikadze, lecą po prostu na pałę. Chcąc za wszelką cenę nas zlikwidować, zabić, zniszczyć. W imię Allaha i innych oczywiście wyższych wartości. Co ciekawe, mają też tanków. Jest tutaj taka grupa przeciwników, która jest specjalnie właśnie opancerzona i trzeba w nich czasami ze dwa magazynki nawet wpakować, tak żeby się ich skutecznie pozbyć. Nie, no sądzę, ja ich wszystkich nie wystrzelam, trzeba się przenieść jednak gdzieś wyżej. Myślę, że tutaj będzie wystarczająco dobrze. Gdzieście się mi się schowali. Jeden.
Na zewnątrz kompleksu jest czysto.
Dobra, no to chyba już skoro chłopcy pobiegli, to znaczy, że już tam nikogo nie ma. No to taki standardzik oczywiście, skrypty, skrypty, skrypty. Nie można wychodzić za daleko poza mapę, nawet jeżeli jest otwarta, to w niektórych miejscach zabije na przykład nas niewidzialny snajper, jeżeli to będzie odpowiednio umotywowane, a w innym na przykład zdarzy się coś takiego jak, dajmy na to, prosta, zwykła informacja, wychodzisz poza teren gry, masz tam 5 sekund na powrót, jeżeli nie powrócisz w ciągu 5 sekund, to masz przerąbane, ponieważ, no cóż, mówiąc krótko, Zginiesz. Śmiercią szybką i tragiczną. No gdzieś ty mi tam zwiał. Misiu pluszowy, no. Jesteś nietykalny, co? Jest tu jeszcze jakiś odważny? No chłopcy nie krzyknęli, że jest czysto, znaczy się musi jeszcze się gdzieś jakiś bot kryć. O! Czy mówiłem już właśnie o tym, że mają skłonności do bycia kamikadze, chłopcy? O. Został tam jeszcze jakiś? No. Pestka w kolano, tak? Niech zgadnę, jacyś tam pewnie siedzą, co? Albo i nie. Tak, to działko można czasami sobie...
Kurde, Mater, Farah spuścił na nas technikę.
Znaczy usiąść za nim, obsłużyć je.
Najwyraźniej ma dużo przyjaciół, którzy idą mu na pomoc.
Gdzie będzie mi tu biegał? Oj, oj, oj. No, to se postrzelałeś, misiu. Dobra, no cóż, dalej goni się tego gościa zapewne. Jak znam życie, pojawią pewnie jakieś dwa strasznie nieprzewidywalne zwroty akcji albo coś w tym stylu. Kilku kolejnych gości będzie nas próbowało zabić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Skończę to mniej więcej, widzicie, jak to wygląda. Cała gra jest podobna, czasami po prostu dzieje się to na zewnątrz w świetle dnia, czasami biegamy gdzieś po jakichś korytarzach, czasami płyniemy pontonem, tudzież jedziemy samochodem. No widać, że ekipa starała się w jakiś sposób tutaj tą grę uatrakcyjnić, na ile można. No, powiem szczerze, no, jakoś bardzo przekonująco to jednak nie wypadło, no powiedzmy sobie. Wszystko już było, wszystko już widzieliśmy i to niejednokrotnie, także no Mam takie dziwne wrażenie, że Medal mimo wszystko, mimo tego gromu, mimo całkiem w sumie niezłego nawet chwilami multi, bo w multi gra się całkiem przyjemnie, to jeżeli chodzi o tego singla, o te takie typowo właśnie w tym momencie tutaj Call of Duty'owe rozwiązania, to jest tak naprawdę no grą nieco niepotrzebną. No, można było skupić się tylko i wyłącznie i myślę, że to by wystarczyło na właśnie... A, to nie tutaj. Czyli tam gdzieś mi się są, tak? No, grzeczny granacik. Bardzo ładnie. I o to właśnie chodziło. Jeszcze tam jakiś? Matko kochana. O, zaraz zginę. No, udało się, zablokowałem się. Zresztą tak to jest, jak się jednak 15 rzeczy na raz chce robić. Dobra. Trzymcie się, ja dalej rozwalam złych, niedobrych. W imię oczywiście pokoju na świecie, przyjaźni między narodami, w duchu ekumenicznym jak najbardziej, dlatego że
Ale Farad idzie przez okopy.
walę ich, jak widzicie, z kałasza. Mam nadzieję, że nie jest wykluczone, że pestki zostały właśnie tutaj wyprodukowane, ewentualnie może w Chinach. Także tutaj jest samym porozumienie między podziałami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W tym też duchu właśnie kończymy rozgrywkę w Medal of Honor Warfighter, przynajmniej na razie. No chyba że chcielibyście się dowiedzieć czegoś jeszcze, ale no nie sądzę tak naprawdę, jeżeli graliście w Call of Duty czy poprzedniego Medala, to wiele Was tutaj nie zdziwi, poza tym, że gra hula na nowym silniku. Przez to wygląda oczywiście nieco lepiej. No, a mnie sprawia problemy niewielkie przy nagrywaniu. Dobra, trzymcie się, na razie.